Witam bardzo serdecznie, w tym materiale pogadamy sobie troszkę o streamie ArenyNet na temat Skimmera. Trochę zastanawiałem się, czy to nagrywać, jednak ilość napływających pytań o ten film utwierdziła mnie w przekonaniu, że jednak warto. Tym bardziej, że wiele informacji, które zostały pokazane na streamie, nie pojawiło się przy blogpoście. Warto więc im się przyjrzeć, a także porozmawiać chwilę o małych przeciekach, które pojawiły się właśnie na tym streamie, także zaczynajmy. Zaczynamy od nowego skina do Skimmera, który jest ważką, tak ją nazwijmy. Co ciekawe, wydaje mi się, że została ona zrobiona na szkielecie i animacji Kolibra, czyli już istniejącego skina do Skimmera. Sam skin jakościowo prezentuje się bardzo dobrze, choć martwi mnie jeden szczegół – brak widocznych skrzydeł w cieniu. W skinie Kolibra taki detal był obecny. To oczywiście drobnostka, łatwa do szybkiej poprawy, ale jednak rzucająca się w oczy. Idąc dalej, dowiadujemy się, że jeśli ktoś nie ma pofa, a zakupi VoE, będzie mógł zdobyć Skimmera. Ma to działać na tej samej zasadzie co w przypadku Warclawa. Na początku historii VoE zdobędziemy nowego mounta i odblokujemy linię mastery do rozwoju tegoż Skimmera. Pierwszym skillem jest beczka do przodu. Do tej pory działała ona w taki sposób, że Skimmer robił szarżę z beczką, po czym znikał. Był to zwykły skill otwierający atak. W VoE jednak zyskuje on nowe funkcje. Po pierwsze, leczy sojuszników, przez których przelecimy. Po drugie, jego użycie nie zrzuca nas z mounta, tylko zużywa jeden z trzech pasków staminy. Aby użyć go jako ataku otwierającego, trzeba będzie przytrzymać klawisz jeden. Co ciekawe, skill ten potrafi również podnosić sojuszników, jeżeli leżą. I co ciekawe, ta mechanika pojawi się w późniejszych umiejętnościach. Ważne dla twórców jest to, żeby Skimmer nie stał się przesadnie mocnym healerem. Leczenie nakierowane na jednego gracza będzie z każdym kolejnym użyciem coraz słabsze. Dzięki temu zachowany zostanie balans. Następny skill to Slipstream Boost, który daje Skimmerowi wzmocnienie prędkości w zależności od poziomu rozwinięcia mastery. Co ważne, korzystając z niego w powietrzu, zyskujemy dodatkową możliwość wznoszenia się wyżej, co sprawia, że skill odpowiednio użyty pozwoli nam bardzo skutecznie przemieszczać się po mapach. Ciekawą sprawą jest to, że nawet pływając po wodzie, gdzie i tak mamy naturalny boost do prędkości, możemy dodatkowo przyspieszyć dzięki właśnie Slipstreamowi. Kolejny skill to Water Jets, który wystrzeliwuje serię pocisków w kierunku wybranego celu albo po prostu w wybranym przez nas kierunku. Pociski te zadają obrażenia wrogom i leczą sojuszników, a ich efekt przechodzi przez wszystkich znajdujących się na drodze. Jeżeli więc celujemy w kogoś stojącego na końcu grupy, leczenie przeleci przez wszystkich, którzy znajdują się na trajektorii lotu pocisku. Ten skill podnosi także osoby leżące, podobnie jak pierwsza beczka. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to animacja. Mogłaby szczerze wyglądać ładniej, na przykład dodając efekt chlapania wodą. W obecnej wersji wygląda to trochę tak, jakby Skimmer strzelał plastikowymi kulkami zamiast wodnymi pociskami.
To szczegół, ale wiadomo, szczegóły potrafią robić robotę. Przechodzimy teraz do skilli pod klawiszami F. Pod F jeden dostajemy umiejętność znaną ze Skyscale'a i Gryfa. Możliwość poruszania się po leyline'ach. Co ciekawe, ma to sens, bo na Castorze napotkamy ich naprawdę mnóstwo, zarówno nad wodą, jak i pod nią, co znacząco przyspieszy przemieszczanie się po mapie. Dobrą zmianą jest to, że stan włączenia lub wyłączenia tej umiejętności utrzymuje się pomiędzy mountami, więc nie musimy się martwić, że nagle przypadkowo wciągnie nas jakiś losowy leyline. Kolejny skill to Ether Location, który działa podobnie tak jak Sniff, ale w przeciwieństwie do niego jest pasywny i nie wymaga ciągłego klikania. To naprawdę świetne rozwiązanie, bo spamowanie Sniffa bywało męczące. A teraz przechodzimy do masterek, jakie posiada nowy skimmer. Pierwsza masterka pozwala nurkować pod wodą. Jeżeli już macie tą funkcję odblokowaną, nowa dodatkowo zwiększa prędkość na lądzie i daje trzysekundową niewidzialność przy wychodzeniu i wchodzeniu z wody. Jeżeli już macie tą funkcję odblokowaną, nowa dodatkowo zwiększa prędkość na lądzie i daje trzysekundową niewidzialność przy wchodzeniu i wychodzeniu z wody. Czas odnowienia tej umiejętności to trzydzieści sekund. Druga masterka pozwala używać sonaru na skimmerze i zmienia działanie pierwszego skilla na nową wersję, o której wcześniej wspominałem. Trzecia masterka daje Slipstream Boosta, zwiększając wysokość lotu i prędkość skimmera. Z tego co rozumiem, odblokowuje również dostęp do Water Jetsa. Czwarta masterka pozwala korzystać z leyline'ów oraz updraftów. Warto zaznaczyć, że wszystkie skille działają zarówno nad, jak i pod wodą. W kolejnej scenie w Lowland Shore twórcy pokazują, jak daleko i wysoko można polecieć, używając nowych umiejętności skimmera. W porównaniu do obecnej wersji różnica jest naprawdę spora. Oczywiście skimmer nie będzie tak uniwersalny jak gryf czy smok, które są stworzone stricte do latania, ale na mapach bogatych w wodę może okazać się najlepszą opcją. Co więcej, nawet starsze mapy mogą zyskać na tych zmianach, wszędzie tam, gdzie są updrafty, leyliny czy zbiorniki wodne. Oczywiście w takich miejscach dużą konkurencją dla niego dalej będzie Skyscale, jednak mimo to nowy skimmer wydaje się ciekawą opcją. Teraz przejdziemy sobie do omówienia, jak działa echolokacja. Według twórców można jej użyć na każdej mapie w grze, pod warunkiem, że znajduje się tam wystarczająco głęboki zbiornik wodny. System powstał, by zachęcić graczy do eksploracji wodnych lokacji, a dodatkowo został powiązany z nową linią osiągnięć. Podobnie jak w przypadku skrzyń Warclawa, gdy ktoś znajdzie jedną, wszyscy w okolicy znają już jej lokalizację. Tak samo jest ze Skimmerem, co ma zwiększyć współpracę między graczami. Twórcy wyjaśnili też, dlaczego akurat Skimmer doczekał się aktualizacji. To jeden z najliczniejszych mountów zdobywanych przez graczy, a jednocześnie jeden z najmniej używanych. Żeby zwiększyć jego atrakcyjność, wybrano go na flagowego mounta VoE. Castora jako wyspa pełna jezior, rzeki otoczona wodą była wręcz idealnym miejscem, by go tam rozwinąć. Potwierdza to też moje wcześniejsze przypuszczenia, że ArenaNet planuje aktualizować mounty, by wydłużyć ich żywotność.
Twórcy rozwinęli też temat poruszania się skimmerem. W przypadku gryfa czy Skyscale'a latanie zależy głównie od umiejętności gracza. To, jak nimi lata, definiuje, jak daleko uda mu się przemieścić. W przypadku skimmera jest stosunkowo podobnie, jednak z ważną różnicą. Skill Hover działa w oparciu o podłoże znajdujące się pod mountem. Jeśli pod nim jest woda lub ziemia, skimmer może wznosić się na tyle wysoko, na ile pozwoli mu mechanika i umiejętność gracza. Jeśli jednak zabierzemy mu podłoże, nie będzie już w stanie się wznosić, ograniczy się tylko do utrzymywania aktualnej wysokości i spadania w przepaść. I jest to naprawdę spora różnica, odróżniająca go od gryfa i smoka, które nie potrzebują podłoża, by zmieniać swoją wysokość. Wynika to z tego, że gryf i smok to mounty latające, a skimmer to mount lewitujący, czy bardziej glajdujący. Potrzebuje on podłoża jako punktu odniesienia i jest to moim zdaniem dobra decyzja, bo w ten sposób nie wchodzi on na terytorium latających mountów, a jednocześnie wnosi do rozgrywki coś unikalnego. Z takich dodatkowych informacji twórcy zapowiedzieli też, że w tym tygodniu pojawią się informacje o nowych fryzurach dla postaci, a za tydzień więcej informacji o rajdach po premierze VoE. Na streamie pojawiło się też kilka ciekawych szczegółów. Kompas dostał nową pomarańczową wskazówkę w lewym dolnym rogu. Moim zdaniem wskazuje ona na wyspę po lewej stronie mapy. W materiale analizującym teaser mówiłem o tym szerzej, ale w skrócie. Ostatnio mapa gry rozwija się właśnie w tym kierunku, a na wspomnianej wyspie pojawiły się niebieskie kulki odpowiadające tym z teasera Castory. Kolejna sprawa to w oknie postaci mają pojawić się dwie nowe zakładki. Jedna dotycząca garderoby i kosmetyków, a druga wyglądająca jak kalendarz. Obstawiam, że to wbudowany event timer albo harmonogram wydarzeń. Osobiście wolałbym event timer, choć takowy uśmierciłby wersję z Wikipedii oraz addonów. Taka zmiana jednak dla nowych graczy byłaby nieoceniona i dawałaby spore ułatwienie w nawigacji po wydarzeniach w grze. A nie oszukujmy się, że Arena ostatnio mocno idzie właśnie w tym kierunku. Na koniec warto podkreślić, że sama jakość streamów się poprawiła. Devowie są luźniejsi, bardziej wchodzą w interakcję z czatem, pojawia się humor i żarty, co działa tylko na plus. Ogólnie ArenaNet wyraźnie poprawiła swój marketing, częstsze dropy, współpracę, aktywność, to wszystko działa na duży plus dla gry. Patrząc na to, że Guild Wars dwa niedawno pobiło swój rekord graczy na Steamie, wygląda to naprawdę obiecująco. Czy jest idealnie? Jeszcze nie. Ale czy jest poprawa? Tak i to naprawdę znacząca. Jeżeli Arena będzie to w stanie prowadzić systematycznie, podejrzewam, że w niedalekiej przyszłości Guild Wars dwa może doczekać się naprawdę solidnego zastrzyku nowych graczy. Także tak wyglądają zmiany w Skimmerze. Jak ostatecznie będzie to działać, musimy poczekać na premierę VoE, która już będzie dwudziestego ósmego października. Dajcie łapkę w górę, suba, by kanał mógł się rozwijać. Zapraszam Was także na Twitcha, gdzie praktycznie codziennie streamuję Guild Wars dwa. Jeżeli chcecie wesprzeć ten kanał w inny sposób i przy okazji znaleźć się na końcu materiału jako wspierający, pod spodem w opisie jest link do Ko-Fi. Serdecznie zapraszam. Mówił do Was Sizu, hej.